Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak działa Frequency Splitter Intro. Wesprzyj mnie na patronite.pl. Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Self Made Tips. Ja jestem Bonifacy i kłaniam się oczywiście niezwykle nisko. Dzisiaj pokażę Wam, jak działa i na czym polega tak naprawdę funkcjonowanie wtyczki Frequency Splitter, ponieważ jest to jedna z nowszych wtyczek w arsenale FL Studio. To myślę, że warto jej się przyjrzeć, ponieważ ma parę ciekawych funkcji, które są warte uwagi. Na początek zauważcie, że mamy tutaj przygotowaną taką ścieżkę. Jest to pad z Flexa i na nim dzisiaj będziemy prezentować różne zasady działania wtyczki Frequency Splitter. Ja w tym momencie przejdę sobie na mikser i tutaj już mam załadowaną wtyczkę, o której dzisiaj będzie mowa. Pozwolę sobie ją jeszcze troszeczkę powiększyć. Interfejs jest w pełni skalowalny, więc na pewno nam to pomoże w przedstawianiu zasad jej działania. Tak jak widzicie, mamy tutaj sygnał częstotliwościowy rozbity tak naprawdę na trzy zakresy, na trzy pasma. I jeżeli sobie puścimy naszą wtyczkę, naszą ścieżkę, to widzimy zakres częstotliwości, który ona sobą reprezentuje. Jest on na podglądzie we wtyczce Frequency Splitter. I teraz tak, cała wtyczka poza tym podglądem częstotliwości i zakresem samych pasm składa się z trzech głównych części, czyli tej tutaj o nazwie crossover, która odpowiada za zakresy działania poszczególnych pasm, druga do zarządzania tak naprawdę głośnością tych pasm, możemy z tego poziomu robić różne rzeczy w tym zakresie, i trzecia, najciekawsza, czyli sendy, można powiedzieć, że takie swego rodzaju kanały wysyłkowe. I sekcja na dole, która też ma parę ciekawych funkcji, ale ją zostawimy sobie na koniec. Czyli tak, na początek omówmy sobie zasady działania pierwszej sekcji, czyli crossover. Tak jak widzicie, mamy tutaj dwa pokrętła, dwa potencjometry, którymi możemy ustalić zakres poszczególnych pasm oraz wyznaczyć, można powiedzieć, ostrość samego filtra, tak? Czyli możemy sobie ustalić, jak mocno będzie, pod jakim kątem będzie ścinany dany zakres. Co do zasady, w większości przypadków 24 dB będą w zupełności wystarczające. Ta opcja tutaj linkuje nam te dwa pokrętła, przez co tak naprawdę mamy zablokowany zakres. Oba te pokrętła poruszają się symultanicznie w tym samym czasie. W tym miejscu, tutaj pomiędzy tymi pokrętłami, możemy się przełączyć pomiędzy dwoma różnymi trybami działania tej wtyczki, czyli tutaj mamy trójzakresowy, trójpasmowy, ale jest też możliwość wyłączenia środkowej części i w tym momencie też ujawnia się pewna charakterystyczna zasada działania tej wtyczki, mianowicie w tym trybie działania nieaktywna pozostaje gałka numer 2, czyli zakres częstotliwości dla zielonego zakresu. Niemniej, mimo tego, że ona nie jest podświetlona, to nadal jest aktywna, bo nawet jeżeli tutaj nam się nic nie zmienia, to tak jak widzicie, mamy osobną reprezentację, taką lekko wyciemnioną na drugiej gałce. Co to oznacza? Oznacza to, że w zależności od tego, na jakim poziomie, na jakiej częstotliwości będzie ustawione pokrętło zielone, to po prawej stronie, to tylko do tej częstotliwości będzie działać zakres czerwony. Dalej ten nasz zakres niższego pasma nie będzie się rozszerzał, tak? Jeżeli ustawimy go w tym miejscu, to tak jak widzicie, tylko w tym szarym zakresie, nie w zielonym, możemy operować. Wróćmy z powrotem na widok trzech. Teraz środkowa część, mianowicie tutaj możemy sobie ustawić, czy chcemy widzieć w ogóle podgląd naszych częstotliwości. No i teraz, idąc dalej, tymi pokrętłami możemy sterować sobie, jak bardzo będziemy podbijać lub ściszać poszczególne zakresy. To działa na wszystkich, tak jak widzimy. Lewe kliknięcie na którąkolwiek z tych lampek wycisza dany zakres, prawe natomiast soluje go. Te zakresy możemy również zmieniać, chwytając, można powiedzieć, za dany zakres, mniej więcej na środku. Wyświetli nam się ikona, za którą możemy, że tak powiem, chwycić lewym przyciskiem myszy i zmniejszyć lub zwiększyć podbicie. To nam oczywiście daje różne możliwości filtracji tego sygnału, bo jak sobie wyłączymy na przykład jeden z zakresów, to mamy tak naprawdę w tym momencie high pass filter. Jeżeli wyłączymy ten, to mamy low pass filter. Jeżeli wyłączymy oba, to mamy band pass filter. Jeżeli wyłączymy ten zakres, to mamy, nie wiem jak to się nazywa po polsku, możecie napisać w komentarzu, ale po angielsku jest to notch filter, czyli wycinamy tylko konkretny zakres, a poza nim zostawiamy resztę sygnału. Także tak to wygląda. No i ten trzeci panel, nazwijmy to, czyli sendy, czyli wysyłki. Jeżeli zaczniemy nimi operować z tego poziomu, to tak jak widzimy, nawet jeżeli będziemy coś zmieniać, to tak naprawdę nie przedstawia to nawet żadnej wartości po puszczeniu danej gałki i nie wpływa w tym momencie na sygnał. Więc co trzeba zrobić, żeby na ten sygnał wpływać zaczęło? Otóż, moi drodzy, z racji tego, że są to kanały wysyłkowe, tak można to określić, to tutaj się ujawnia pewna charakterystyczna cecha tego właśnie narzędzia, mianowicie z kanału, na którym mamy umieszczony nasz frequency splitter, możemy wysłać sygnał na trzy osobne kanały, rozdzielić go niejako i mieć osobno niskie zakresy, średnie i wysokie. Ja sobie jeszcze teraz ponazywam poszczególne zakresy. I teraz jak mamy to setapowane w taki sposób, że tak jak widzicie mamy zrobione po prostu pewnego rodzaju wysyłki, to możemy sobie przejść tutaj i możemy to ustawiać ręcznie, ale możemy też rozwinąć sobie nasze menu prawym przyciskiem myszy i odpowiednio przyporządkować, czyli niskie, średnie i wysokie. I w tym momencie, jak sobie przejdziemy na mikser, to mamy niejako zduplikowany sygnał. Więc teraz, żeby nie dublować tego sygnału i zostawić tylko ten sygnał z podziałem na poszczególne zakresy, ja wyciszę sobie kanał główny. Teraz mamy wszystkie poszczególne zakresy osobno. I na każdy z tych zakresów możemy wpływać w dowolny sposób, czyli na przykład w tym momencie, jeżeli byśmy chcieli, możemy na średnich zakresach wprowadzić zarówno osobną korekcję, zarówno osobny przester, zarówno osobną kompresję, delay, pogłos, cokolwiek nam się tak naprawdę podoba i możemy je procesować zupełnie oddzielnie.
I w dodatku, jeżeli puścimy wszystkie ścieżki naraz, to możemy ze sobą zmiksować oryginalny sygnał i ten, który został już przez nas zmiksowany, tudzież poddany jakiejś obróbce po rozdzieleniu i przydzieleniu na osobny kanał miksera. I co ważne, wracając jeszcze na chwilę do naszego Frequency Splittera, spróbujmy zrobić to tak, żebyśmy mieli zarówno wgląd na mikser, jak i na sam Frequency Splitter. Teraz te gałki w tym miejscu służą niejako w dokładnie taki sam sposób jak te tutaj, tyle że wpływają wyłącznie na te rozdzielone fragmenty sygnału, czyli jeżeli sobie puścimy teraz, to możemy dowolnie podbić na przykład wysokie częstotliwości, ale tylko w tym miejscu. Sygnał oryginalny pozostaje oczywiście bez zmiany, więc jeżeli go wyłączymy, to możemy wpływać niezależnie na wszystkie z tych poziomów. I oczywiście z tego miejsca również mamy wpływ na to, jak to się kształtuje, prawda? I z tego poziomu możemy również zaznaczyć sobie widoczność tych naszych zmian, tak żebyśmy mieli ogląd na sytuację, czyli mamy niejako dwa niezależne korektory i tak samo możemy je wysolować lub wyłączyć całkowicie, dokładnie tak samo jak z tą częścią tutaj. Kolejna dosyć unikatowa tak naprawdę funkcja tego narzędzia to jest możliwość wprowadzenia korekcji z liniową fazą, można powiedzieć, czyli zmiany w częstotliwościach z fazą liniową. Jeżeli to zaznaczymy, to nagle frequency splitter zmienia się nam niejako w trójzakresowy korektor z fazą liniową. Faza liniowa to jest osobne zagadnienie. Generalnie tego typu narzędzie pozwala nam na zmiany w sygnale poprzez korekcję bez wpływania na fazę, na zmiany fazowe w dźwięku. To jest temat na osobny odcinek tak naprawdę i niesie to za sobą różnego rodzaju konsekwencje, takie pozytywne, jak i negatywne. Natomiast istnieje taka możliwość. Jeżeli chcecie, żebym omówił zagadnienie fazy liniowej, to możecie napisać w komentarzu, że chcecie. Tutaj mamy precyzję działania tej liniowej fazy, możemy sobie to wybrać. Oczywiście najniższa jest najmniej precyzyjna, to się najbardziej będzie objawiać w niskich częstotliwościach. Najwyższa jest najbardziej precyzyjna, natomiast wiąże się to też z dużym obciążeniem tak naprawdę przy przetwarzaniu sygnału i też z większą tak naprawdę latencją. Tutaj mamy parametr speed. Co do zasady, jeżeli dobrze rozumiem, to on definiuje, z jaką szybkością, czy z jaką dokładnością, nie, z jaką szybkością, w jakim czasie będą wprowadzane zmiany przez tę korekcję z fazą liniową. I jeśli ja dobrze rozumiem, to im bardziej w lewo, tym bardziej zwiększa się obciążenie tak naprawdę przy przetwarzaniu dźwięku, ale czas jest krótszy. A im bardziej w prawo, tym bardziej wydłużamy czas, ale zmniejsza się obciążenie przy przetwarzaniu dźwięku. To, co mamy tutaj, to są opcje monitorowania tak naprawdę sygnału, czyli możemy sobie całkowicie wyłączyć opcję monitorowania, czyli w tym momencie nie będziemy mieli tego podglądu, który mieliśmy wcześniej. Możemy włączyć tylko to, co wchodzi do naszej wtyczki.
Możemy zaznaczyć sobie to, co wychodzi jako z głównego wejścia, czyli z tego tutaj, i możemy sobie też włączyć podgląd wyłącznie tego, co wychodzi z tych sendów, czyli z tego trzeciego panelu po prawej stronie. Natomiast to, co mamy tutaj, to jest menu, które znamy tak naprawdę z różnych innych narzędzi FL-a. Możemy sobie włączyć też heatmap, dzięki czemu będziemy mogli mieć obraz troszeczkę bardziej przybliżony do tego, który mamy na przykład w Fruity Parametric EQ. Także jest wiele możliwości monitorowania sygnału w tej wtyczce. Działa ona bardzo sprawnie i wydaje mi się, że jest bardzo ciekawym, kreatywnym narzędziem, jeżeli chcemy podziałać szczególnie na osobnych częściach sygnału. Także to tyle ode mnie na dziś. Trzymajcie się ciepło i cześć. Jeśli film Ci się podobał, pamiętaj, aby zostawić pod nim łapkę w górę, a jeśli masz pomysły na kolejne odcinki, zostaw je w sekcji komentarzy. Ponadto, jeżeli chcesz być na bieżąco z kanałem Self Made Beats, zasubskrybuj go i już dziś zacznij zgłębiać sekrety produkcji muzycznej.